Kochana Inez, Dzień przynosi mi twój uśmiech. O poranku chciałbym ucałować ciebie. Kiedy patrzysz na mnie, czuję radość. W sercu chciałbym nosić twój uśmiech. Chciałabyś spędzać ze mną każdą chwilę, patrzeć w moje oczy i czytać z nich, bo w moich niebieskich oczach jest miłość. Z każdym dniem ta miłość kwitnie. Pomaluj jutrzejsze chwile radością, napełnij każdy kąt cudownym uczuciem. Niech nasze pocałunki wyrażają miłość. Bez ciebie nie chcę patrzeć w przyszłość. Jeszcze przyjdzie wiele radosnych chwil, wtedy już zawsze będziemy marzyć. Każdy dzień będzie tylko nasz. Nie będzie wtedy już żadnych problemów. Jesteś moją największą radością. Nie zostawiaj już nigdy mnie.